Hejo, hejo, dzień dobry, witam Was kochani w kolejnym vlogu. My akurat z Ignasiem się ubieramy i zbieramy się do sklepu, bo zakupy same nie przyjdą. Z Wami chciałam się przywitać bardzo, bardzo serdecznie. Tak, i mimo takiej beznadziejnej pogody za oknem u nas dalej leje, powiem Wam, że normalnie już z tym deszczem to ja mam już tak na pieńku z tym deszczem, powiem Wam, że naprawdę. Ja widzę, że się ładnie komponuje tutaj z półką i ogólnie z wystrojem w sypialni, z moim sweterkiem. Tak, Ignacy, z moim sweterkiem z Bonprixa. Pokazywałam Wam całe zamówienie, właśnie nawet teraz dogrywałam niedawno o tym sweterku, całe zamówienie we vlogu. Także Was tam serdecznie zapraszam. Jak nie zapomnę, to Wam podlinkuję te sweterki, bo naprawdę powiem Wam, że są super. Dżinsy też mam z Bonprixa, a botki mam od Well Dressed. Także tak dzisiaj u mnie szary. Na to jeszcze <laughs> wezmę, ubiorę szary, co szary płaszcz i lecimy z Ignasiem na zakupy małe, bo mi troszeczkę rzeczy brakuje do obiadu. No, a z Wami się witam i jeszcze raz dzień dobry. Dobra, słuchajcie, bo zadawałam Wam też to pytanie na Instagramie, ale też zapytam się Was tutaj. Zobaczymy, co tam wyjdzie z Instagrama, ale napiszcie mi też w komentarzach właśnie, w jakich godzinach Wy wolicie, żeby się pojawiały filmiki. Czy wolicie, żeby to było rano, czy żeby to było wieczorem? Kiedy macie najwięcej czasu, żeby poświęcić, wiecie, tam chwilkę na filmiki, to pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że mam do Was ogromną prośbę, żeby każda z Was, która ogląda mnie, która lubi, która często tutaj zagląda, sprawdziła, czy macie mnie w subskrypcjach. Ja już o tym problemie słyszałam od kilku dziewczyn. Dziewczyny mówiły o tym na Instagramie, zdarzyło się też na YouTubie, ale najczęściej na Instagramie o tym słyszałam właśnie, że no, pomijając to, że gdzieś tam zasięgi uciekają i jest naprawdę mała oglądalność filmików, czy makijażowych, czy jakichś tam kosmetycznych, to dziewczyny skarżyły się na to, że znikają liczby, znaczy znikają liczby subskrypcji, to po prostu osoby, które subskrybowały, tak jakby subskrypcja danego kanału albo im znika i te głosy dziewczyny mają od Was, od widzek, że po prostu miałyście w subskrypcjach, a nagle, wiecie, nie widzicie filmiku raz, drugi, trzeci, a się okazuje, że filmiki dalej się pojawiają, a Wy nie macie powiadomień o tym i się okazało, że YouTube wywalił Wam tak jakby dany kanał z subskrypcji. I tak samo działo się z Instagramem, więc jeżeli, wiecie, śledzicie gdzieś tam na bieżąco i coś takiego zaczęło Was niepokoić, że gdzieś tam nie dostajecie informacji o filmiku, to być może po prostu nie jesteśmy, czy może ja będę mówiła o sobie, <laughs> tak? Ale no tak jak mówię, ja tego tak jakoś bardzo nie zauważyłam, ale być może też ten problem jest, bo jakoś tak nie śledzę tego, ile ja mam subskrypcji, więc Więc co? Więc nie mówię na swoim przykładzie, ale po prostu proszę Was też, żebyście sprawdziły, czy mój kanał jest w Waszych subskrypcjach, czy dalej go subskrybujecie, bo to może być problem numer jeden. Ja od Was miałam głosy o tym, że dobrze, że Instagram, bo jeżeli nie, jeżeli ja bym nie dodała na relacji, że dodałam filmik na YouTube'a, to byście nawet nie wiedziały, że jest filmik, więc tak jakby gdzieś tam po prostu nie macie informacji, że moje filmiki się pojawiają i być może to jest albo pierwsze, nie macie mnie już w subskrypcjach, bo coś się stało i po prostu YouTube wywala i tak się na pewno dzieje, albo za mało jesteście aktywne na moim kanale, co wiecie, YouTube uważa, że jeśli jesteście nieaktywne, to Was to nie interesuje, dlatego też nie dostajecie powiadomień o moich filmikach. Także tak dla przypomnienia, więc posprawdzajcie sobie i na Instagramie, i na YouTubie, czy macie mnie w subskrypcjach. No i też tak może się dziać z jakimś waszym innym ulubionym kanałem, tak? Wiecie, nie macie jakichś powiadomień, nie wiecie, o co chodzi, co się dzieje, więc być może to są problemy. Mówię Wam o tym dlatego, że duża część osób nie ma o tym po prostu pojęcia, nie wie, co się dzieje i jakoś tak, wiecie, wyszukuje filmików i wtedy sprawdza, czy ktoś tam coś na kanale nowego dodał, a tak naprawdę problem może być w tym, że nie macie nas w subskrypcjach. Także sprawdźcie sobie to tak ode mnie. No i dajcie mi znać, kiedy byście chciały najlepiej oglądać filmiki, jak Wam by pasowało. Ja tak postaram się, wiecie, w większości i za większością, po prostu jak wybierzecie, jak Wasza większość <laughs> wybierze, to po prostu tak filmiki będę dodawała, bo ja dodaję przeróżnie i rano, i wieczorem, i po południu, i do południa, i tak dalej, i tak dalej, więc a chciałabym tak, wiecie, żeby Wam jak najbardziej pasowało, więc dajcie mi znać. Będę Wam bardzo wdzięczna.
No a tak w ogóle to z obiadem jestem w takim niedoczasie, że normalnie masakra. Bardzo nie lubię takich sytuacji, bo ja wolę mieć obiad już, wiecie, rano ogólnie przyszykowany, ogarnięty, ale mój błąd, bo wyciągnęłam mięso dopiero o godzinie, no nie wiem, 8:30 rano, a mam, nazwę to pałką, nie wiem jak to się nazywa, ale od indyka tą część, jak pałkę wyglądającą, ja na to mówię pałki po prostu. No i szyja i ta, wiecie, pałka jest dosyć taka duża, więc zanim mi się odmroziła w wodzie, nie ciepłej, chłodnej, jak coś, tak dzisiaj musiałam niestety rozmrażać mięso, nie lubię, wolę wyciągać wieczorem i wiecie, żeby na rano już mieć mięsko gotowe, no ale taki mój błąd dzisiejszy, no i jest co, prawie pierwsza godzina, ja dopiero, no w sumie już mięso mam ugotowane, marchewkę wrzuciłam, zaraz będę ziemniaczki, bo robię dzisiaj barszcz ukraiński, nie wiem, czy to barszcz ukraiński, niby w mrożonce jest barszcz ukraiński, ale ja bardziej bazuję na buraczkach w słoiku.
I jakbym miała dwa słoiczki, to bym w ogóle nie wykorzystywała mrożonki.
No więc ja barszczyk już kończę i tak jak Wam powiedziałam, ale to mnie chyba urwało, bo bateria padła, że jakbym miała dwa słoiki tych tartych buraczków, takich wiecie, co do obiadu zwykle spożywamy, to wtedy bym nie dodawała mrożonki, ale że miałam tylko jeden, no to dodałam też mrożonkę, po prostu barszcz ukraiński i taka zupka jeszcze troszkę zaklepie. No i obiadek gotowy. Późno dzisiaj, bo późno jest 2:30, ja dopiero kończę obiad, no ale czasem tak bywa, jak się po prostu nie myśli o wieczór.
A zobaczcie tutaj, jakie piękne już wyrosły. Raz, dwa i trzy. Piękne, piękne, piękne mi tutaj rosną. Robię sobie porządek, bo właśnie chcę zrobić miejsce na sweterki, to znaczy miejsce tyle, o ile to gdzieś tam mam, wcisnęłabym, ale wieszaków nie ma. Muszę kurde kupić w ogóle, zobaczcie, wieś tańczy i śpiewa. Chcę wymienić wszystkie na szare, wiadomo, ale może nie wiem, czy nie wiem, czy wiadomo, ale wiecie, no, mówię. Ale co? Ale właśnie zawsze zapominam, jak jestem w mieście, kupić tych wieszaków. Muszę sobie kiedyś na czole wypisać, może wtedy nie zapomnę. Więc szykuję sobie i ściągam właśnie sukienki takie typowo, typowo letnie i sobie je złożę i gdzieś do półki schowam, a na to miejsce właśnie powieszę sweterki.
Jak ja zrobiłam taką małą segregację w sumie. O, dotąd mam sweterki przeróżne. Później mam takie bluzki cieńsze. Bluzę jedną, w sumie tutaj dwie takie kiecki, które zostawiam. Takie bardziej letnie. No i tutaj mam jakieś koszule, takie jakieś sukienki też jeszcze resztę. Tutaj mam koszule takie cieńsze, cieńsze, krótkie rękawki. A gdzie ty, przepraszam, się wybierasz? O, krótkie rękawki, a tutaj takie typu coś, o, katanka, jakieś żakiety, kurtka nawet jest tutaj, o, i jakieś takie futrzaki, więc tak troszkę ułożone, posegregowane przede wszystkim, więc jesień mamy tutaj na dole. Teraz, no, także takie kolorki spokojne, jak widzicie, typowo, typowo jesienne. Proszę.
Jeszcze tak naprawdę tu by się zdało posprzątać, posegregować, kurtki powyciągać, no i tutaj w tych kieckach zrobić porządek, bo tutaj tego trochę jest. Trochę się nawarstwiło, nazbierało i też posegregować, w czym chodzę, w czym nie chodzę. Może jakąś część wystawić na sprzedaż. O, za jakieś takie, wiecie, groszowe sprawy. No, także czeka mnie trochę. A dobra, przyszło też moje zamówionko z Allegro i słuchajcie, zamówiłam sobie żel. Ten, który ja używam, no odkąd zaczęłam robić teraz ostatnio, to właśnie ten, jedna z dziewczyn, która prowadzi swój salon, mi poleciła i właśnie taki żel używam. Folijki zamówiłam takie o w słoiczkach, taką do odbijania, te takie paseczki, nie wiem, to też była jakaś folia chyba się nazywało, czy tasiemka, o tasiemki, złotą i srebrną. To miała być złota, ale jest taki Taki trochę przekłamany kolor, ten złoty, taki ciepły bardzo, o. O, takie pomarańczowe, pomarańczowe złoto. Cleaner, blok polerski, ten frez jeden do ściągania hybrydy, dwa pędzelki, jeden taki do zdobień, cieniutki, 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 drugi taki tradycyjny, bo mi się zepsuły moje. I kupiłam trzy kolorki hybrydy z jakiejś takiej marki Sun One i powiem Wam, że oglądałam recenzję, no i podobno spoko, są spoko, więc wzięłam biały do zdobień, czarny do zdobień i to jest czarny, a ten jest taki szary, myślałam, że troszeczkę będzie jaśniejszy, po prostu tak, żeby go nałożyć na cały paznokieć. Sobie przetestuję, zobaczę, bo 5 ml 10 zł, 9,99, więc spoko, ale zobaczymy, jak będzie z tą jakością, bo te hybrydy na przykład ze sklepu chińskiego są takie średnie, bardzo, bardzo średnie, nawet bym powiedziała, te ciemniejsze, bo te jasne to tam jeszcze, ale ciemne to tak, no także zobaczymy. I w sumie za całość zapłaciłam 9 dych. No sam żel kosztował 30, to po 10, nie? No, a to takie już pierdółki. Po 2, po złotówkę.
No, w ogóle też kupiłam sobie krem z ziajki kozie mleko, nawilżający cera sucha, odporna do zmarszczek, bo wiecie co, kończy mi się ten mój z Eveline, już mam albo na ostatnie użycie, albo na pół. No i co? I nie mam żadnego kremu na noc takiego nawilżającego, więc w akcie desperacji po prostu wzięłam ten u nas w sklepie. Jeszcze były ten oliwkowy i chyba ten taki z masłem kakaowym czy coś takiego, ale one miały zaraz na drugim albo na trzecim miejscu w składzie parafiny. Tutaj widzę, że tej parafiny chyba nie ma. Jest w ogóle masło shea z tego co widzę. No a najważniejsze dla mnie, że nie ma parafiny. <laughs> Jest pantenol tutaj. Ale patrzę, czy jest parafina. Mam nadzieję, że nie ma, bo na tym mi najbardziej zależało. Mam nadzieję, że będzie spoko. Także wracam do jakichś takich w sumie zapomnianych rzeczy. To kozie mleko pamiętam, jak moja babcia używała kiedyś dawno, dawno, bardzo dawno temu, jeszcze jak mieszkaliśmy u niej, czyli to było jakieś, już Wam mówię, 12-14 lat temu. Także babcia moja już tego koziego mleka używała, więc no mam nadzieję, że po prostu będzie ładnie nawilżał. No i chyba tam 10 zł kosztował, czy jakoś tak. Ale patrzę cały czas, mam nadzieję, że nie pominęłam tej parafiny nigdzie, bo się zdenerwuję. No ale tamte właśnie dwa miały zaraz na pierwszym, a drugi miał chyba na trzecim czy na czwartym miejscu parafiny, więc absolutnie. No tak, zobaczymy. No a o tym kremiku mówiłam, który mi się kończy z Eveline. To jest krem do ciała i do twarzy. Ja go używam cały czas do twarzy i naprawdę był mega, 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 mega super. Naprawdę jeszcze super. Jak kiedyś gdzieś spotkacie, to Wam polecam. Ja jak spotkam, to też na pewno kupię. Ja go dostałam gdzieś tam, nie gdzieś tam, tylko w Biedronce za jakieś grosze. On był na jakiejś wyprzedaży i nie wiem, czy oni go wyprzedawali, bo po prostu znikał, czy jakoś tak po prostu była taka wyprzedaż w Biedronce, ale no nigdzie już indziej go nie widziałam niestety, a szkoda, bo naprawdę jest dobry.
Po raz nie wiem który ogarnęłam toaletkę, pędzle i tutaj sobie poukładałam, poogarniałam.
Bronzery, róże, rozświetlacze, bronzery w paletach, korektory, pudry, tutaj kredki, produkty do brwi, szminki, ale tu jest miszmasz, szminki ciemne i jasne pomieszane razem, bo brak... No, dobra, już idę do Ciebie. Bo co? Bo za mało przegrodek. I ogólnie ta toaletka z Ikei jest w miarę pojemna, ale problem jest taki, że właśnie ta szuflada się nie wysuwa do końca i na przykład te organizery też z Ikei. Tu mam o kieszonkę, która jest niewykorzystana, znaczy tam coś wrzuciłam, ale rzadko tam zaglądam. Tutaj, tutaj i ta też tam z tyłu, także tak to wygląda. Tutaj mam rzęsy sztuczne, no ale jest porządek, jeszcze by się przydało powycierać wszystkie kosmetyki, każde z osobna, ale to może jeszcze innym razem, a może za chwileczkę coś tam poogarniam tak delikatnie, póki dzieciaki mi dają. Właśnie muszę iść do Aleksa, bo jakieś tam książki poszukuję, także. Ale jestem zadowolona, bo jest porządek.
Dobra, dzisiaj taki troszkę bardziej produktywny dzień co do sprzątania, bo ogarnęłam szafę, ogarnęłam sobie toaletkę właśnie przed chwilą, także super, nagrałam Wam sprawozdanie do ostatniego podkładu w odcinku numer 2, także super się cieszę. No i za chwilę idę zmywać, wszystko mamy przed 19, więc co? No więc myślę, że już czas na zmycie makijażu, za chwilę jakaś kolacja i my teraz mamy już takie postanowienie, jak Ignaś nie ma tych drzemek, że koło godziny 19 jest wyłączony już telewizor, no i troszkę się bawimy, układamy jakieś tam puzzle, wieże, klocki i tak dalej, i tak dalej. Taki czas typowo z dziećmi, wiecie, przez cały dzień, wiadomo, dzieci, dzieci, ale taki wiecie, że już telewizora nie ma, rysujemy coś, kolorujemy, układamy puzzle i tak ogólnie siedzimy sobie jeszcze troszkę. No i przed 20 myjemy Ignasia i Ignaś 20 idzie spać. I ogólnie update'uję, jesteśmy bez drzemek już ponad tydzień i idzie spać Ignaś tak około 20 i wstaje około godziny 8. Więc tak to wygląda. Jak tak będzie spał, to jest spoko. Mam nadzieję, że się to nie pogorszy. Póki co bez drzemek kompletnie, bo jeszcze nie było tak, że wstał jakoś mega wcześnie, żebym po prostu była zmuszona do tego. No na razie zrezygnowaliśmy. Są takie kryzysiki malutkie, że wiecie, widzę, że jest taki śpiący bardziej, tak wiecie, przy obiedzie, albo jak wtedy jechaliśmy do miasta, w aucie to go tak widać <laughs> śpiączka złapała, ale tak ogólnie jakoś tak mocno nie widzę, nie ma, tak wiecie, że jakiś stał się, nie wiem, nieznośny, czy jakiś taki, wiecie, nerwowy, czy coś w tym rodzaju. Raczej nie zauważyłam takich rzeczy i mam nadzieję, że tak pozostanie. No, więc na razie jesteśmy bez drzemek.
Także silny chłopak. Tak myślę, że wcześnie, dosyć wcześnie przestał spać. Chociaż wiem, że dzieci koło 2 lat przestają już niektóre, no ale niektóre mają 3 lata i śpią dalej, niektóre mają 5 i jeszcze potrafią drzemać w ciągu dnia, więc no ja myślałam, że będzie spał i chciałabym, żeby spał w dzień jak najdłużej, ale powiem Wam, że te wieczory były naprawdę tragicznie męczące i myślę, że dla niego, bo on, wiecie, tutaj chciał spać, tutaj nie potrafił zasnąć, dla mnie też, bo wiecie, ja siedziałam, on już usypiał w łóżeczku, ale ja siedziałam tutaj, bo jak ja wychodziłam, to zaraz zaczynało się wstawanie, a jak ja tutaj byłam, to on leżał, przynajmniej w łóżeczku, a tak to wstawał, wyrzucał to poduszkę, to kołdrę, smoczka i tak, wiecie, takie było chodzenie tak naprawdę. Więc wolałam tutaj siedzieć, także czasami było tak, że wiecie, ja wychodziłam przed 22 stąd, nieogarnięta, jeszcze nic nie zrobione, także wiecie, jak to wieczorem kolację i Aleksowi, i śniadanie do szkoły, więc ja roboty też wieczorem troszkę mam. Frank się coś wścieka, no więc było to męczące. Myślę, że dla dwojga. Więc no na razie bez drzemek i no zobaczymy. Także będę na pewno update'ować, a póki co lecę zmywać wszystko z twarzy i no Mateusz poszedł na siłownię, może dzisiaj coś obejrzymy, jak Ignaś zaśnie. No szybciutko się jeszcze wyrobię teraz sobie, ogarnę siebie trochę, te śniadanie i Aleksowi trochę może coś sobie podszykuję już na kolację, żeby później, wiecie, tylko albo zjeść, albo coś tam, bo najczęściej tosty na kolację sobie robię, więc już sobie podszykuję wszystko, później tylko cyk do tostera i gotowe. No także tyle, kochani, chyba chciałam Wam powiedzieć i co? Idę się zmywać, a z Wami się na pewno jeszcze widzę. Dobra, kochani, słuchajcie, chciałam się Wam pochwalić moim, powiem nowym mani, ale w sumie wprawdzie mam je już tydzień, no ale jestem z nich <laughs> niesamowicie dumna. Tak, i teraz niektórzy sobie pewnie myślą, ciekawe z czego. Wiecie co, słuchajcie, ja robię paznokcie od bardzo, bardzo dawna. Zresztą jak mnie śledzicie, to wiecie, że dawno, dawno te paznokcie były przeze mnie samej sobie robione. Mamie też mojej robiłam kiedyś, dawno, dawno. Ojejku, nie wiem, 10 lat temu, czy nawet dalej. Na zdrówko. Robiłam też tutaj gdzieś znajomym, jakimś koleżankom i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to były, wiecie, wtedy takie French modne. Wtedy jeszcze nie było hybrydy, a były kolorowe żele i tak dalej, i tak dalej. Taka epoka kamienia łupanego. Kto jest z tej epoki, dajcie znać. W każdym razie, już tam się coś denerwuje, także sorki. W każdym razie, no paznokcie robię od dawien dawna i ja zawsze stawiałam na prostotę w paznokciach. Teraz zwłaszcza przy Ignasiu, to dla mnie paznokcie <laughs> miały być zrobione, wiecie, szybko, prosto, szybko, żeby mi nie zajmowały dużo czasu i właśnie tak też robiłam paznokcie, a czasami jakaś cyrkonia, czasami jakiś pyłek, a jakiś brokacik i tak dalej, i tak dalej. Nie rysowałam żadnych wzorków, nie kombinowałam, bo to jest czasochłonne, a ja najczęściej robiłam paznokcie z Ignasiem albo też na jego drzemce, więc wiecie, no
Nie mogłam sobie pozwolić na jakieś kombinacje i tak dalej, i tak dalej, bo chciałam po prostu, żeby te paznokcie były zrobione szybko. No, a teraz jakoś tak, kurczę, moja koleżanka Martyna zainspirowała mnie do robienia wzorków. Jak widzicie, już mam odrost, mówię, no tydzień czasu już je mam. Tak, dzisiaj dokładnie mija tydzień, więc już jest odrościk. Także Martyna mnie zainspirowała do robienia wzorków. I jakoś tak w ogóle ja lubię jesień, te jesienne kolorki. W ostatnim czasie kupiłam właśnie sobie ten musztardowy kolorek, o to jest Neonail. Kurczę, jak to jest Neonail, jaki to jest numerek, nie pamiętam teraz. Pisałam Wam o tym nawet na Instagramie, bo jest tam zdjęcie tych paznokci i tam są lakiery wypisane. Jak nie zapomnę, to pod spodem Wam tutaj napiszę. W każdym razie, no jakoś tak ta jesień, <laughs> Martyna i jakoś tak postanowiłam, że kurde, no tyle czasu robię i muszę zrobić coś nowego, coś pokombinować, coś więcej, żeby się tutaj zadziało. No i tak też powstały te paznokcie, takie jesienne, jak widzicie. Tą szarość to jest ta, którą Wam pokazywałam <clears throat> z tej nowej hybrydy Sun One. No, białe, czarne to są też te tutaj listki, które malowałam. Są właśnie też tą hybrydą wykonane i póki co powiem Wam, że spoko się pracowało. Mam je tydzień i na razie jest dobrze, naprawdę jest dobrze. One kosztowały 10 zł za 5 ml, także spoko. No więc słuchajcie, takie mani wjechało, jesienne, typowo jesienne. Co następne to zobaczymy, ale też mam chęć na coś, żeby coś malować, żeby coś tam kombinować, także zobaczymy, co to będzie. W każdym razie, no, wzięłam się troszeczkę za te paznokcie, nie mówię, że prostota jeszcze zagości na moich paznokciach, ale fajnie jest czasami zrobić coś takiego, no więcej po prostu na tych pazurkach, także tak to wygląda. Dajcie znać, czy Wam się podoba. W komentarzach na Instagramie widziałam, że bardzo, po story, bo też najpierw dałam na story, też widziałam, że bardzo Wam się podobają. Ja muszę Wam powiedzieć, że ja wiem, ja jestem świadoma tego, że mają one niedociągnięcia i że pewnie można było pewne rzeczy zrobić lepiej i tak dalej, i tak dalej, ale myślę, że jak na takie, wiecie, moje paznokcie, na taką amatorkę, <laughs> to nie jest źle i myślę, że jest fajnie, ja jestem zadowolona, jestem dumna z nich i no, także tyle Wam chciałam powiedzieć i od razu się z Wami pożegnać, także tak na koniec paznokciowo. No, także trzymajcie się, kochani, ciepło i do zobaczenia w kolejnym buziaki. Pa, pa! <laughs> Trzymajcie się.